Jezu, ale mi się nudzi. Idę poszukać jakiejś gry, bo zaraz nie wytrzymam. O, Roblox. Może zainstaluję, bo kiedyś już miałam tą grę i była git. Ale mam fajnego awatara. Ale w sumie przydałoby się kupić jakieś Robuxy. Dobra, mam, idę zmienić skina. O, od razu lepiej. Idę pograć w MM2. Ale fajnie się grało.
Rel. Ej, nie chciałabyś może dołączyć na moją grupkę ze znajomymi?
Pewnie, że tak.
Dobra, to już cię dodaję.
System, Ukai Kanik Nell underscore OK678, Zostal Dodni Porzez, Ukai Kanika Noah dot lol 472, na group.
I ona wtedy takie,
Hejka. Oj, sorki, przerwałam ci.
Luz nie szkodzi.
Kim ona jest?
To moja koleżanka.
Aha.
Ej, skoro mamy już pełną grupę, to może się przedstawimy.
Wszyscy powiedzieli spoko.
Dobra, to ja jestem.
Nazywam się Sofia, mam 15 lat i to ja.
Śliczna.
I git.
No nawet, nawet.
I jenuj spoko.
Ładna, ładna, ale dlaczego mi przerwałaś?
Imbo tak.
Jeju Sofii, bądź dla niej trochę milsza. Jest nowa.
No przecież jestem XD.
Dobra, dobra, chill już. Jestem Noah, mam 16 lat, a to ja.
Mój brachu.
W myślach jeju, on jest serio ładny.
O jacie giacie.
Spoko loko.
Omdzik, jaki ładny, znaczy nie jest źle.
No nawet oki.
No dobra, teraz ja jestem Teo, mam 16 lat, a to ja.
Spoko.
Ładny.
Ula la la la.
O, bracie.
Git.
Dobra, moja kolej. Mam na imię Luiza, mam 15 lat, a to ja.
No ładna.
Omg, jaka śliczna.
Mega.
Ale śliczna.
U, brat się chyba zakochał.
Co nie ogarnij się. Dobra, nieważne. Jestem Leo, mam 16 lat i tak wyglądam.
Git, git.
U, ale ładny.
Eno może być.
Uhuhu, bratku.
Bardzo ładny.
Dobra, to ja na koniec. Jestem Nel, mam 15 lat, a to jestem ja.
O.
Ale śliczna Nanna.
No spoczko.
W myślach o kurczaczki, ale ona jest prześliczna.
A ty co, Noach, nic nam nie powiesz, hm?
Sorry, zamyśliłem się, ale w miarę git.
W myślach w miarę git?
No to co, misiaczki, pysiaczki, gramy w obby dla 5 osób?
Ale przecież nas jest 6.
No ale Nel jest przecież nowa, więc chyba nie musi grać.
Luz, grajcie beze mnie i tak już muszę lecieć.
Wszyscy powiedzieli pa.
System, Ukai Kanik Nell underscore OK678, Apostle Chat Group Part 2.